Witam Państwa bardzo serdecznie w gmachu Basty, siedziby Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej oraz Fundacji Polskiego Państwa Podziemnego. Spotykamy się z okazji Dnia Żołnierzy Wyklętych. Z inicjatywy ówczesnego prezydenta Lecha Kaczyńskiego przyjęto taki projekt. Decyzja została podjęta przed rokiem. Od tej pory wszyscy staramy się nadać temu dniu charakter uroczysty i przypominać nowym pokoleniom o tym, czym była walka zbrojna ponad dwudziestu tysięcy ludzi, którzy znaleźli się często z broń, najczęściej z bronią w ręku w lesie, walcząc z narzuconym systemem. Dodam na początku jedno. Znaleźli się często nie z chęci, a z konieczności, ponieważ jako żołnierze tej reakcyjnej Armii Krajowej byli skazani z góry na prześladowania. Podam jedną cyfrę, jedną liczbę. Tylko do styczniowej ofensywy w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku ponad trzydzieści tysięcy żołnierzy Armii Krajowej zostało już uwięzionych i prześladowanych. Dla wielu nie było innej drogi jak las albo ucieczka za granicę. Dla wielu potrzeba serca walki o wolną Polskę. Ja konferencję zorganizował Społeczny Komitet Obchodów Dnia Żołnierzy Wyklętych. Chciałem oddać głos członkowi tego komitetu i współzałożycielowi, profesorowi Żarynkowi.
Przede wszystkim bardzo, bardzo dziękuję Światowemu Związkowi Żołnierzy A K, że możemy tutaj tę konferencję przeprowadzić. Jak łatwo się domyśleć i nie ma co uzasadniać, nie był to wybór przypadkowy. Ale chciałbym również Państwa poinformować, że kilkanaście dni temu został powołany Społeczny Komitet Obchodów Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Zostało ustanowione prezydium tegoż Społecznego Komitetu w osobach następujących: pani Anita Czerwińska, pani Ewa Stankiewicz, pan Andrzej Melak, profesor Wiesław Jan Wysocki i moja skromna osoba. I reprezentujemy tutaj kilkanaście, jeśli nie więcej, stowarzyszeń różnorodnych, które niewątpliwie mają swoje e, Różnice wynikające z aktywności, z programu, statutów i tak dalej. Natomiast jedna rzecz nas połączyła, ewidentna ochota, wola, by zaświadczyć, iż chcemy upamiętnić te osoby, te wiele, wiele tysięcy osób, które zdecydowały się w momencie totalnego i ponownego zagrożenia polskiej niepodległości dalej walczyć, walczyć bądź z bronią w ręku, tak jak powiedział pan Tadeusz, i spośród nich ponad dwadzieścia tysięcy żołnierzy podziemia niepodległościowego zostało w ten czy inny sposób zamordowanych, zabitych, zatłuczonych. To są te ofiary, które chciały wierzyć, że świat upomni się o Polskę po sześciu latach okupacji niemieckiej i pierwszej okupacji sowieckiej, ponieważ stać nas na to, byśmy sami jako Polacy zarządzali własnym niepodległym państwem. Okazało się, że świat nie jest specjalnie wyczulony na ofiary tych i wielu innych osób, które po wojnie podjęły dzieło e, niepodległości, a co więcej, e, w kraju, w Polsce znalazło się niemało, bo też niestety tysiące oprawców i propagandzistów, którzy zdecydowali się najpierw zabić, a potem pohańbić tych właśnie, którzy walczyli po czterdziestym czwartym roku. Skutki tego pohańbienia są widoczne również i dziś w naszej świadomości, w naszej e, niedoskonałości jako społeczeństwa, jako narodu, widzenia własnej przeszłości. To, o czym mówił pan prezes Oleksiak bardzo mądrze, że ta walka o prawdę historyczną trwa cały czas. To nie jest proces, który byśmy mogli sobie powiedzieć, że został zakończony, dlatego że mamy niepodległą Polskę. Wręcz odwrotnie, to jest właśnie ten czas, który powinien być w sposób szczególny wypełniony takim zadaniem, to znaczy zadaniem polegającym na tym, byśmy te pięćdziesiąt lat P R L-owskich nie, nie przyjęli do wiadomości w kwestii ówczesnego budowania również niestety tożsamości narodowej, tylko odrzucając jednocześnie powrócili do prawdy historycznej o tym, co nas konstytuuje. Jeżeli tego nie zrobimy, jeżeli zaniedbamy ten czas niepodległej, no to kiedy mielibyśmy tak naprawdę móc jako naród wolnie i suwerennie ze sobą rozmawiać na temat własnej historii. A zatem to jest to właśnie zadanie, które nas połączyło, tych kilkanaście co najmniej stowarzyszeń i które to grupy stowarzyszeniowe, rekonstrukcyjne, również w skład których wchodzi najmłodsze pokolenie, zdecydowało się na opracowanie pewnego harmonogramu tychże właśnie obchodów. I w skrócie chciałbym Państwu ten harmonogram przedstawić, bardzo prosząc, usilnie nawet prosząc, by przedstawiciele mediów zechcieli ten program przekazać opinii publicznej, zachęcić do tego, by w sposób właśnie czynny, jak najbardziej świadomy dać świadectwo, uczestniczyć w tych obchodach. Wy jako przedstawiciele mediów będziecie uczestniczyć przede wszystkim przez właśnie dawanie tej szansy przekazu informacji o uroczystościach, a mam nadzieję, że dzięki Wam wielu, szczególnie warszawiaków, przybędzie pierwszego marca w te wyznaczone przez nas miejsca. Bo program jest bardzo bogaty, każdy z Państwa może taką ulotkę wziąć ze sobą, bo oczywiście nie ma powodu, żebym w całości ją w tej chwili czytał. Natomiast w skrócie, rzecz ujmując, wyznaczyliśmy na mapie Warszawy w sumie siedemnaście miejsc, które są ważne z punktu widzenia życia, a niestety na ogół śmierci żołnierzy wyklętych. I o godzinie siedemnastej chcielibyśmy, by pod przewodnictwem jednego czy dwóch stowarzyszeń, które uczestniczą w tym pomyśle komitetowym, by wraz z nimi dotrzeć na to wyznaczone jedno z siedemnastu miejsc. Tam o godzinie siedemnastej będą złożone kwiaty, wieńce, będzie ewentualnie krótka możliwość, byśmy się wspólnie pomodlili, jeżeli dotrze tam kapłan, będzie możliwość wysłuchania kilkuminutowego wykładu drobnego historyka, jeżeli takowy się też tam pojawi. I chcieliśmy oddać hołd, myśląc sobie, że przyjdą na tę część uroczystości przede wszystkim mieszkańcy okolicznych sąsiedzkich domów, bloków, dzielnic, tak żeby oni tam mieszkający zdali sobie sprawę, że od tej pory, jak będą przechodzić koło tego miejsca, to mają uchylić czapkę, kapelusz, bo tam zginęli najlepsi synowie Polski. To jest pierwszy punkt programu. Stamtąd chcielibyśmy wszyscy przybyć na centralne uroczystości, które planujemy na godzinę dziewiętnastą trzydzieści na najważniejszym placu Warszawy, na placu Józefa Piłsudskiego, znanym z tak ważnych uroczystości jak choćby przyjazd, pierwsza pielgrzymka Jana Pawła drugiego i wszystko, co tyczy się później tej wspaniałej osoby. Nie ma co przypominać o wszystkich najważniejszych zdarzeniach, które miały miejsce na tym placu, ale to jest taka ranga wydarzenia, bo tacy to są bohaterowie, że właśnie tam trzeba się spotkać. I o dziewiętnastej trzydzieści, co jest uzgodnione z garnizonem warszawskim, tu podziękowania dla Wojska Polskiego, które nam obiecało bardzo daleko idącą pomoc. Zostanie złożony pewnie nie jeden, tylko wiele wieńców na grób nieznanego żołnierza. Przewidziane są też krótkie okolicznościowe przemówienia. Jest wielka nadzieja, sądząc po prognozie pogody na najbliższe dni i tygodnie, że zimę powoli mamy tą najmroźniejszą za sobą, a zatem jeśli się ciepło ubramy, to będziemy, ubramy, ubierzemy, to zdołamy wytrzymać tam dłużej niż pół godziny, ponieważ program będzie dość bogaty. Chcielibyśmy również zaprosić na pewną niespodziankę, która będzie trwała ponad trzydzieści minut. O szczegółach nie chcę w tej chwili mówić. Jakaś musi być też zachęta do tego, żeby odkryć tę niespodziankę tam na miejscu. Zapewniam, że godna tego dnia, czyli właśnie dnia upamiętniającego żołnierzy wyklętych. Mamy też wielką nadzieję, dzięki temu, iż jednym z uczestników naszego komitetu jest pan Adam Borowski i jego oficyna wydawnicza, że będziemy mogli tam przybyć wraz z wieloma portretami żołnierzy wyklętych, tak żebyśmy ich sobie wzajemnie zobaczyli, bo przy okazji, proszę Państwa, to byli bardzo piękni ludzie, bo to była naprawdę polska ta właściwa inteligencja. To była inteligencja wiejska, małomiasteczkowa, wielkomiejska, ale to były wszystkie, wszystko bardzo piękne twarze. I dobrze, żebyśmy sobie te twarze zapamiętali. Jeżeli pamiętacie Państwo komunistów twarze, to odróżnicie natychmiast jednych od drugich. To też warto przyjąć sobie do takiej zbiorowej, tożsamościowej pamięci. I te portrety będą nam bardzo pomocne, ponieważ chcielibyśmy stamtąd, z pod grobu nieznanego żołnierza, kiedy już wysłuchamy hymnu narodowego, kiedy już nam trębacz odegra wszystkie najważniejsze pieśni wojskowe, kiedy już będziemy niewątpliwie w dobrym nastroju upamiętniania bohaterów narodowych, stamtąd chcemy się udać do katedry, Do tego kościoła, w którym dziś odbywa się bardzo wiele zdarzeń, ale niewątpliwie jest to kościół dziś szczególnie rozpoznawalny przez to, że raz w miesiącu o dziewiętnastej odbywa się tam miesięcznica, ta msza święta, która jednoczy wielu, wielu ludzi i która powoduje, iż cały czas jesteśmy w jakiś sposób zapamiętali w tym, by pamiętać o katastrofie dziesiątego kwietnia i o tym, kto wówczas zginął. A w tym przypadku w katedrze chcielibyśmy się pomodlić z jednej strony za żołnierzy wyklętych, za tych najważniejszych tego dnia bohaterów, ale chcemy też przypomnieć, tak jak pan Tadeusz tutaj przypomniał nam o tym dzisiaj, kto był inicjatorem tego dnia obchodów pierwszego marca i w związku z tym chcielibyśmy przypomnieć szczególnie dwie osoby, to znaczy świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego i świętej pamięci prezesa Instytutu Pamięci Narodowej Janusza Kurtykę. W związku z tym chcemy również jako inicjatorzy tych uroczystości, jako komitet społeczny wystąpić o patronat do dwóch instytucji, które w jakiejś mierze obejmują swoją opieką merytoryczną właśnie te święto, ten dzień, a przede wszystkim merytorycznie się zajmują odkrywaniem prawdy o żołnierzach wyklętych. Wystosujemy w związku z tym dzisiaj prośby w imieniu komitetu przeze mnie podpisane do Urzędu do Spraw Kombatantów oraz do Instytutu Pamięci Narodowej z nadzieją, że te instytucje patronatu tego nam nie odmówią. Chcielibyśmy też bardzo serdecznie zaapelować poprzez Państwa, poprzez dziennikarzy, by mieszkańcy Warszawy tego dnia, podobnie jak jedenastego listopada, jak trzeciego maja, jak piętnastego sierpnia, żeby tego dnia wywiesić flagi tam, gdzie możemy to uczynić, w naszych domach prywatnych, w naszych urzędach, jeżeli są to rzeczywiście urzędy niepodległego państwa polskiego. To jest wszystko inicjowane i chciałbym to bardzo mocno podkreślić przez środowiska, które y, mają W sobie takie przeświadczenie, że jednym z powodów, dla których możemy powiedzieć sobie, że żyjemy w wolnym i niepodległym państwie, to jest powód taki, że społeczne inicjatywy są przez to państwo honorowane. Jeżeli by się okazało, że ta nasza społeczna inicjatywa przez jakikolwiek urząd państwowy jest niehonorowana, to by oznaczało, że ten urząd wypada z niepodległego państwa polskiego. Takie jest moje zdanie. I chciałbym, żeby to dobrze zabrzmiało, ponieważ niewątpliwie jesteśmy jako ludzie wchodzący w skład tegoż komitetu bardzo różnie oceniani przez środowiska medialne, przez środowiska polityczne, partyjne i mam nadzieję, że wszyscy, którzy mają jakikolwiek wpływ na władzę w konkretnych urzędach, instytucjach państwowych, nie będą wykorzystywać tej władzy po to, żeby zabronić konkretnym grupom społecznym, oddolnie się formułującym, by godnie obchodzić ten dzień pierwszego marca dwa tysiące dwunastego. Bardzo dziękuję. Chciałbym jeszcze dodać dwie krótkie informacje, które są jakby bardzo mocno związane z tym, o czym mówiłem. Mianowicie pierwsza, pewnym wyjątkiem od reguły naszego planu zajęć na dzień pierwszego marca jest propozycja, zaproszenie, by na godzinę trzynastą zero zero, a nie na godzinę siedemnastą przybyć pod pomnik Żołnierzy Wyklętych, jedyny pomnik, który w Warszawie mamy poświęcony podziemiu niepodległościowemu. Znajduje się on na Bemowie. Inicjatorką i osobą najbardziej tu zasłużoną w tym, że doszło do utworzenia tego pomnika, przynajmniej z mojej perspektywy, to jest pani Olga Johann, tu zresztą obecna wiceprzewodnicząca Rady Miasta Warszawy i niewątpliwie jej starania spowodowały, że ten pomnik mamy. Miejmy nadzieję, rzecz jasna, że nie będzie to ostatni, który by upamiętniał tychże żołnierzy wyklętych, bądź formacje, które dalej trwały w konspiracji. Jestem jednym z inicjatorów wraz z obecnym Tutaj panem Ryszardem Walczakiem budowy pomnika ku czci Narodowych Sił Zbrojnych. Mam nadzieję, że taki pomnik w Warszawie też powstanie i niewątpliwie wszystkie środowiska, które walczyły o tę niepodległą Polskę, powinny zostać w Warszawie w ten sposób upamiętnione. Zrzeszenie WiN, bataliony chłopskie i zdecydowanie ci wszyscy, którzy mieli tą odwagę, żeby po drugiej wojnie światowej w zupełnie, totalnie niekomfortowych warunkach dopominać się od świata, że jesteśmy godni niepodległości. Dziękuję bardzo.